Nasz glamBOX to ekskluzywna atrakcja eventowa, która przenosi gości w świat plakatów mody. To nie jest fotobudka. To profesjonalne mini studio fotograficzne, w którym każdy uczestnik wydarzenia może poczuć się jak gwiazda sesji beauty. W ciągu zaledwie kilku minut wykonane zdjęcie zostaje przekształcone w stylizowaną okładkę luksusowego magazynu i wyświetlone na 65-calowym ekranie. Jak działa nasz glamBOX? Profesjonalny fotograf wykonuje portret w stylu fashion beauty, wykorzystując studyjne oświetlenie. Następnie zdjęcie jest natychmiast poddawane autorskiej obróbce, retuszowi beauty, stylizacji oraz brandingowi dopasowanego do wydarzenia lub marki. Gotowy efekt w formie plakatu lub okładki trafia na duży ekran w eleganckiej zabudowie, gdzie prezentowany jest niczym galeria sztuki. Goście nie muszą robić absolutnie nic. Cały proces jest w pełni obsługiwany przez fotografa oraz asystenta technicznego, który czuwa nad przepływem pracy oraz jakością materiału. To nie fotobudka. To profesjonalna sesja high fashion. Natychmiastowy efekt premium, stylizowana okładka w jakości beauty już kilka minut po sesji. Minimum 65-calowy ekran w ekspozycyjnej zabudowie, przyciągający uwagę niczym instalacja artystyczna. Sceniczne światło Portman P2 tworzące wyjątkową oprawę kojarzoną z pokazami mody. Ekskluzywny design idealnie wpasowujący się w estetykę luksusowych marek i eventów VIP. Silny element wizerunkowy i brandingowy, doskonały do kreacji kontentu marketingowego. I co najważniejsze, poczucie wyjątkowości. Każdy uczestnik otrzymuje indywidualne, profesjonalne ujęcie. glamBOX wykorzystywany jest głównie na eventach beauty, eventach premium i galach VIP, premierach produktów, pokazach mody, konferencjach branżowych i spotkaniach firmowych, galach rozdania nagród, bankietach i jubileuszach, a także na wydarzeniach nastawionych na kreację kontentu fotograficznego. W skrócie, glamBOX to sesja fashion na żywo. Profesjonalny portret modowy, natychmiastowa stylizacja zdjęcia i prezentacja efektu na ogromnym ekranie. Każdy z gości staje się bohaterem własnej okładki.